Skrzynia na Manuel. Manuel. Gra manualna. Manuel. Jakim cudem tu podsterowność jest teraz? Ale dziwne. Kontrola trakcji, a tu działa to w ogóle? Można tutaj wyłączyć kontrolę trakcji, ustawienie ciężarówki. A, o. <laughs> Dyfer jest kurwa zapięty. I w słup! A! Jezu! Co? Co się... <laughs> Co do chuja? Matko jedyna, ja do przodu, kurwa! Ja... Jezu, co jest? Czemu to tak robi? Jep. A tym tyłem jak już zaczyna latać, to kurde już leci! Wuu! Wuu! Co jest?
Oba. No ja nie, to cały czas mam dwójkę zapiętą. O, teraz to już... Teraz to już w ogóle. Pójdź gaz na moment, ja już potem... No, potem mogę robić co chcę, jak już zaczynam takiego bąka robić, to już... Idzie. O, ten też. Go tak zawija, kurde, dziwnie. Gaz w ogóle odpuszczony już. Idzie. Idzie bokiem. Ja miałem jakieś Volvo, nie? O, takiego se poganiacza weźmiemy, proszę bardzo. On będzie miał trochę O, teraz jakoś inaczej to pada. Oj. Co to za muzyka było? <laughs> Kurwa! Czask! Oj. Co to za bicze suzgę, no właśnie. Słyszałem czask. O. Tu mam, czekaj. Ej, czemu to tak, kurwa, cały czas? A potem już idzie, potem już podsterowność absolutna jest. Undertaker, dziękuję za resuba. 23 miesiące.
Oj, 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 oj. O. Bah! O kurde, ale jebłem. Ja, Sandzie mnie będzie uczyć, jak kuźwa w grze ciężarówką na modach się poprawnie ślizgać. Upuścić gazu. Ja już potem nic nie jestem w stanie zrobić, to jak już takiego bąka zaczyna... Chuja zrobię, ja już potem nic nie trzymam. Gaz puszczam. Czy gaz daję, czy odpuszczam, czy coś tam, czy to już nic nie ma znaczenia. O. O. A, 34%. Opony? Kuźwa, nie wiem, no. <laughs> Okrągłe jeszcze. Nope. Potem już żadnej nadsterowności nie ma, tylko pod. Patera moment. Certified patera moment. Jeb. Ta, bo tutaj opony coś dają w tej grze. Nie, ja przyspieszam normalnie, a potem już tylko jest podsterowność. A jak jest blokada zapięta, to robię takie bączki. Jaki to ma kurwa sens? O! O, teraz znowu. Ja, ale odjechałem, kurde. Na zewnętrznej kamerze. Kurde.